Happy birthday.
W trakcie, jak byłam na siłowni, był Amazon z paczką dla nas i proszę bardzo, gdzie zostawił? W niebieskim śmietniku. Wiecie co? To przechodzi ludzkie pojęcie. Zostawianie zamawianych rzeczy w śmietniku. Ostatnio moja koleżanka też miała taki właśnie przypadek, że listonosz zostawił paczkę w śmietniku. No i akurat był dzień wywożenia śmieci i paczka pojechała ze śmieciami. Także super, brawo, mam nadzieję, zaraz pójdę, luknę do mojego śmietnika, czy jest. Dzisiaj na szczęście nie jest dzień wywożenia śmieci, więc na pewno będzie. A u mnie już tulipanki. Czujecie wiosnę? Czujecie wiosnę? Ja wiosny nie czuję, ale powiem Wam, że bardzo przyjemnie popatrzeć sobie na tulipanki i pomyśleć, że to już niedługo. Tym bardziej, że za oknem mamy dzisiaj słoneczko. Bardzo się cieszę. <clears throat> No i tablica. Tablica, która przyprawia mnie o smutek za każdym razem. Oj, za każdym razem jak na nią spojrzę, niestety. Do wynajęcia. Cieszę się oczywiście z powrotu do Polski, z całej tej przeprowadzki, z całego tego wywracania życia do góry nogami, ale powiem Wam, że za każdym razem, co patrzę na tą tablicę, to mi smutno, jednak przez 9 długich lat ten dom był moim domem. No, ale coś kosztem czegoś. Właśnie wróciłam z siłowni, dlatego tak się trochę jąkam, zwłaszcza jak opowiadałam o paczce. A, muszę iść sprawdzić właśnie śmietnik. Właśnie wróciłam z siłowni. Wczorajszy dzień upłynął nam pod znakiem organizacji wszystkich spraw urzędowych, rezygnowaniu z wody, prądu, gazu, siłowni. Właśnie z siłowni też musiałam zrezygnować. Bardzo lubiłam tą siłownię, bardzo fajna. Anytime Fitness polecam, jeżeli ktoś chciałby spróbować na terenie całej Anglii jest i wiem, że jest kilka też Anytime Fitness w Polsce.
Ale już oczywiście sprawdziłam najbliższą siłownię koło mojego domu w Elblągu. Też jest fajna, znaczy na zdjęciach. Jak już będę na miejscu, to zobaczę. Mam nadzieję, że mi się spodoba, bo to naprawdę lubię. A ja nigdy nie byłam jakimś siłowniowym zapaleńcem. Tak naprawdę to ponad rok teraz chodzę na tą siłownię i cieszę się z tego, że chodzę, że się ruszam. Nie chodzę tam ani wyczynowo, ani żeby budować. No oczywiście fajnie, chcę zbudować sobie troszeczkę mięśni, ale nie jakoś tak, że się napinam, czy ćwiczę ostro, trenuję, żeby zgubić centymetr ciała. Nie, nie, nie. Ja głównie chodzę kondycyjnie, no i właśnie po to, żeby ciało było takie bardziej zbite, zwarte, jędrne, a nie galaretowate. W moim wieku to już tak może się stać. No, także siłownia już w Polsce też obczajona. Wszystkiego już tutaj porezygnowaliśmy, wszystko zorganizowane. No i już od jutra, moi drodzy, wpadają kartony. Jeszcze właśnie muszę dzisiaj podjechać do koleżanki, bo koleżanka w swojej pracy magazynuje dla mnie kartony, zbiera dla mnie kartony, więc muszę podjechać pod te kartony i jutro już się zacznie pakowanie. Bilety do Polski w jedną stronę też już zakupione. 29 stycznia będzie ostatni lot. Znaczy, może jeszcze przyjadę, na pewno przyjadę do Anglii, ale już taki, wiecie, ostatni, ostatni lot w jedną stronę, po raz pierwszy bilety w jedną stronę do Polski zakupione. Także 29 stycznia już lecimy. Tak, teraz będzie taka faza, wszystko po raz ostatni. Ostatni lot, ostatnie pójście na siłownię, ostatnie, nie wiem, odwiedzenie Tesco, ostatni dzień w pracy, wszystko ostatnie, ostatnie. A od lutego zacznie się pierwsze, wszystko pierwsze. Pierwsza noc w nowym domu, pierwsze rozpakowywanie, pierwsza wizyta w sklepie, pierwsza wizyta na siłowni, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, lecę sprawdzić ten śmietnik i gnam po dzieciaki, obiadek. No i dzisiaj już nie będziemy zbyt intensywnie nic robić, no bo tak jak mówię, wszystko już papierowe, urzędowe, pozałatwiane. Także od jutra możemy już spokojnie wyciągać kartony i zacząć się pakować. A jeszcze zdążyłam nawet opielić ogródek z okazji tego, że dzisiaj jest słońce, a przez cały następny tydzień ma padać deszcz. Jak to w Anglii? Surprise, surprise. Więc dzisiaj zdążyłam jeszcze wypielić wszystkie chwasty wkoło domu. Tak, 4 stopnie na dworzu, zimno, to było od 9 rano zaczęłam. No, sąsiad się trochę dziwnie patrzył, no bo kto w środku zimy, kiedy 4 stopnie na dworze, pieli, ale no to właśnie ja. Także już przynajmniej patio mam załatwione. No, to idę do śmietnika. I przyszło dzisiaj moje cudeńko. Nie mogę się doczekać, kiedy to zobaczę.
Spójrzcie, czyż nie jest przesłodkie? To do mojej nowej kuchni. Oto moje cudeńko do nowej kuchni. Słuchajcie, jest to opakowanie na jajka. Śliczny taki domek. I tutaj możemy sobie wstawić jajeczka. Jest mega, mega słodkie, prześliczne i myślę, że jest fajnym takim elementem dekoracyjnym, a jednocześnie bardzo przydatnym. Także do nowej kuchni nowy gadżet zakupiony. Nie wiem jeszcze, w jakim stylu będę urządzać nową kuchnię. To okaże się na miejscu, jak zobaczę dokładnie, ile tam mam miejsca. No to jeszcze przed nami, ale pierwszy gadżet zakupiony. Nie mogłam się po prostu oprzeć. Jest przemega słodkie opakowanie na jajka. Hej, cześć, cześć słoneczka, witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest poniedziałek 13 stycznia, czyli zostało nam dokładnie 2 tygodnie i 2 dni do opuszczenia Anglii. No około 2 tygodni do spakowania się, bo musimy wcześniej dać znać firmie transportowej, ile tak naprawdę będziemy potrzebować naczep, tak to się chyba nazywa, bo to będzie jakiś duży tir i mamy do wyboru właśnie ten duży i jeszcze jakąś naczepę do tego, w której będzie samochód i czy bierzemy całą naczepę, czy tylko tyle, ile zajmie samochód. Także musimy ogarnąć się do 24, żeby wiedzieć, ile dokładnie potrzebujemy miejsca. Mieliśmy zacząć się pakować w piątek, no ale stwierdziliśmy, że no w piątek to tak bez sensu. Odebraliśmy kartony, koleżanka moja droga Ania zbierała dla nas kartony, także mamy już trochę kartonów. Zakupiliśmy sobie folię bąbelkową, taki stretch, także teoretycznie wszystko mamy, ale chyba jakoś, nie wiem, chęci brak, bo stwierdziliśmy, że weekend, oboje jesteśmy przeziębieni, że sobie jeszcze damy spokój. Kocie! <laughs> Powiem Wam, że od powrotu kot po prostu nie daje żyć, tak stęskniony. No ale w każdym razie, wracając do tematu, stwierdziliśmy, że sobie tak troszeczkę odpoczniemy, zrelaksujemy się przed tym całym wielkim zamieszaniem. No i od poniedziałku zaczniemy z kopyta. Mamy poniedziałek, słuchajcie, godzinę 14, jeszcze nie zrobiliśmy absolutnie nic. Ja jestem generalnie po nocce, powiem Wam, że powrót po 3 tygodniach laby do pracy i to do pracy na nocną zmianę to jest koszmar. Po godzinie 1 w nocy ja już chodziłam jak śnięta mucha, cały czas ziewałam, koleżanka tylko do mnie: przestań ziewać, przestań ziewać, ale powiem Wam, że no po takiej długiej przerwie, kiedy człowiek raczej w nocy śpi, no do pracy w nocy ciężko się jednak wracało. Cieszę się, że to już ostatnie 2 tygodnie tej nocnej pracy. No i już nigdy, nigdy, choćby nie wiem co się działo, nie będę pracować na nocki.
Mam dość. <clears throat> Mam dość. Także no, myślę, że generalnie, że praca na nocki jest dosyć ciężka i wyczerpująca. I nawet może być fajna dla osób, które są tak zwanymi sowami, ale nie mają rodzin. Natomiast ja właśnie jestem tą sową, ale jeżeli muszę o świcie być gotowa do tego, żeby przygotować dzieci do szkoły, do przedszkola, potem obrobić wszystko w domu, zrobić im obiad, odebrać, spędzić z nimi czas, pobawić się, pouczyć i tak dalej, i tak dalej, no to praca na nocki absolutnie to jest tyrada. Także mam nadzieję, że to już koniec prac na nocek. Także cały dzisiejszy dzień spędziliśmy w sumie głównie w komputerach, ja i Rafał w komputerze. Ja wpadłam w jakieś szaleńcze poszukiwanie rzeczy, które muszę sobie zakupić, żeby mi jeszcze zdążyły dojść kocie przez te 2 tygodnie, do których będę miała ciężki dostęp w Polsce. Także spędziłam całe dzisiejsze przedpołudnie, południe na poszukiwaniu takich rzeczy. No i właśnie musiałam sobie zamówić, mam taki eyeliner, do którego się dokupuje wkłady, więc zakupiłam sobie 2 sztuki wkładów. Mam nadzieję, że na długo mi starczy. Oni owszem robią wysyłkę do Polski, no ale ta wysyłka już jest dużo droższa, a tutaj miałam darmową, więc już wolałam sobie kupić na zapas. To samo z moją ukochaną, ulubioną Charlotte Tilbury. Uwielbiam ten jej nowy podkład, stosuję go codziennie, no już mi sporo nawet zeszło, mimo że używa się go naprawdę ciupkę. Niestety widziałam, że ona osobiście nie robi wysyłki do Polski, można natomiast zamówić z innych stron. Ja natomiast wolę zamawiać od niej ze strony, ponieważ zawsze jakieś fajne próbki można sobie wybrać. Dlatego zamówiłam sobie podkład od niej, zamówiłam sobie puder od niej i zamówiłam sobie korektor, czyli takie rzeczy, które najbardziej potrzebuję. Tutaj są te rzeczy, o których mówię. Ten podkład dla mnie jest rewelacyjny, no już jest go tyle zużyte, więc zakupiłam sobie zapas, będę miała kolejny. No i on jest troszeczkę dla mnie teraz za ciemny, bo kupowałam go latem, teraz kupiłam sobie troszeczkę jaśniejszy. No i ten fantastyczny, fantastyczny puder. Niestety jest w nim dziura, także też zakupiłam sobie kolejną sztukę. No i korektor będę miała po raz pierwszy, także jestem bardzo, bardzo ciekawa, a szukałam właśnie dobrego korektora, żeby mieć taki w zapasie. Co ja tam jeszcze zamówiłam? Zamówiłam sobie również podkład z Fenty Beauty, ten nowy nawilżający. Jestem go bardzo, bardzo ciekawa. Generalnie lubię Fenty i też rozświetlacz z Fenty, ten taki bomb, taki wow, jebitny, bo ja raczej mam takie delikatne rozświetlacze, No bo na co dzień, szczerze powiedziawszy, używam bardzo delikatnie rozświetlacza, ale taki porządny rozświetlacz by mi się przydał. Co ja jeszcze zamówiłam? Zamówiłam czajnik, bo od dłuższego czasu mamy ten różowy czajnik, który <laughs> widzieliście na pewno nie raz i on strasznie mi przecieka. I tak naprawdę zawsze czaiłam się z zakupieniem czajnika. Jak byłam teraz w Polsce, oglądałam czajniki. Jakoś żaden mi tak nie wpadł w oko, więc zamówiłam sobie również czajnik, który wezmę do Polski. Jakby w Polsce nie było czajników. Ale powiem Wam, że niektóre rzeczy po przeliczeniu wychodzą tutaj dużo, dużo taniej. W Polsce, pomimo że te zarobki są troszeczkę mniejsze, no to ceny bywają dużo większe niż tutaj w Anglii, co jest absolutną głupotą. No ale trzeba będzie się niestety do tego przyzwyczaić i zacząć z tym żyć. Także myślę, że już chyba wszystkie sobie porobiłam takie najważniejsze zakupy na zapas. Jeszcze będę robiła zakupy spożywcze na zapas. W sensie, no nie będę kupowała jakoś dużo spożywki, ale takie rzeczy na przykład jak angielską musztardę, które nie wiem, czy można dostać w Polsce. A tutaj kosztuje grosze. Tak, ona jest w takim kolorze takiej jebitnej, żółtej, taka musztarda żółta, ona jest bardzo, bardzo ostra. No na pewno jeszcze wiele, wiele rzeczy. Na razie nie myślałam nad spożywką. Tak mi tylko przyszło do głowy właśnie, jak dzisiaj byłam w pracy na nocce, że muszę koniecznie sobie wziąć jedną czy dwie te musztardy ze sobą do Polski. No, teraz Rafał poszedł załatwiać sprawy, a ja postanowiłam, że chociaż zacznę się pakować. Opóźniamy to strasznie, strasznie opóźniamy. Myślę dlatego, że nie wiem, przede mną jest jakiś taki strach, że już jak się zacznie, to wszędzie będzie bałagan. No i ten moment zaczęcia się pakowania to już będzie taką ewidentną oznaką, że faktycznie się wyprowadzamy. Właśnie. No. Z jednej strony się cieszę, a z drugiej strony jest jeszcze coś właśnie, co mnie tutaj trzyma. I zabieramy się za robotę. Jednak trzeba już się zacząć, bo 2 tygodnie to nie jest wcale tak dużo, to się wydaje, że jest dużo, ale patrząc ogólnie po chacie, to chyba nie jest tak dużo. Zresztą lepiej mieć wcześniej zorganizowane niż później na ostatnią chwilę. Chociaż my jesteśmy typem osób, które zawsze wszystko robią na ostatnią chwilę. Nie jest to dobre. No, ale w każdym razie przyszłam sobie tutaj do góry i mam zamiar się zabrać za ten słupek. Pewnie połowa z tego pójdzie do śmieci. Mam tu bardzo dużo pustych pudełek, także pewnie teraz się przydadzą na przeprowadzkę, reszta pójdzie do śmieci. To jest taki zbiór rzeczy bez sensu, niepotrzebnych, więc generalnie posegreguję, co jest do wyrzucenia, co jest do zabrania do Polski. No i to pójdzie już do rozkręcenia i wywiezienia na śmietnik, ponieważ to wszystko lata. Także życzcie mi powodzenia. Ja właśnie się zabieram za zabawę. Za sortowanie rzeczy potrzebnych i mniej potrzebnych.
No. Kiedyś ktoś musi wykonać ten pierwszy ruch i to będę ja. Dobra, zabieram się. Oficjalnie ogłaszam 13 stycznia jako pierwszy dzień pakowania. Niechaj ten dzień przejdzie do historii. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Wszystkie niezbędne narzędzia mam przygotowane, czyli taśmę klejącą, worek na śmieci i kartony i zabieram się do zabawy. A propos właśnie robienia moich zakupów, przyszedł już ten puder z Fenty, zaraz go zobaczymy i rozświetlacz, jestem bardzo ciekawa. No i założymy go po raz pierwszy, <laughs> nałożymy na twarz. Również zakupiłam sobie taki zestaw do farbowania włosów w Bootsie. Jest miseczka, miareczka i pędzelek. Mój niestety pędzelek ostatnio się połamał, dlatego musiałam zakupić nowy. A potrzebna mi jest ta miarka, ponieważ jak ja kupuję jedną farbę do włosów, zazwyczaj jest to casting, no to taka jedna farba starcza mi na 3 razy, bo tak naprawdę jedyne co robię, to robię odrosty. Także miareczka jest bardzo przydatna, żeby to wszystko wymierzyć. Kupiłam mydełko, śliczne mydełko do rąk, bardzo ładnie pachnie. I szczotkę do włosów, szczotkę wet. Nie wiem, czy w Polsce jest ta marka szczotek do włosów. Ja mam drugą już, ta jest trzecia. No i ona już jest troszeczkę sfatygowana, także kupiłam sobie szczotkę do włosów. One są idealne na moje włosy. Ja mam dosyć trudne w obsłudze włosy, ponieważ one są dosyć grube, falowane, trochę kręcone, trochę sianowate, także no <laughs> masakra. Zwykła szczotka czy zwykły grzebień, jak wsadzę je we włosy, to po prostu już tam zostaje na zawsze, już jej nigdy nie znajdziemy. Dlatego te szczotki, one są dla mnie idealne, mają tak fajnie miękkie, a zarazem fajnie rozczesujące te wypustki. Włosy są 100% szczęśliwsze, no i 45% mniej połamanych włosów. Kolejnymi moimi wynalazkami to jest primer do rzęs z Maybelline. Nie używam generalnie, właściwie nie pamiętam, kiedy ostatnim razem używałam jakiś primer, ale moje rzęsy ostatnio wołają o pomstę do nieba i żaden tusz nie wygląda fajnie, także zobaczę, jak będzie wyglądało z primerem, czy on w ogóle się do czegoś nadaje. Zakupiłam białą kredkę z Nyxa, taka dosyć miękka, mam nadzieję, że będzie się utrzymywała na oku. No i dwa produkty do brwi. Nie mogłam się zdecydować, który wybrać. W ogóle nie miałam wcześniej produktów do brwi z Soap and Glory, także jestem ciekawa, jak się sprawdzą. Wiecie co, ostatnio nie mogę znaleźć nic fajnego do brwi, co by się utrzymywało jak człowiek na tych brwiach. Tak naprawdę. Przez chyba 2 czy 3 lata non-stop używałam Anastazji Beverly Hills tej pomady i byłam mega, mega zadowolona, no ale chciałam popróbować coś innego i co próbuję, to jest Muszę przyznać, że opakowanie tego rozświetlacza jest przepiękne. Jest naprawdę przepiękne. Jak już mam go w dłoni, to zajrzymy do środka, jak on wygląda. Wyłaź. No to ma być takie typowo wow, taka typowa bomba, co zresztą widać już chyba po pudełku. No przepiękne, opakowanie jest przepiękne, nawet mnie widać w odbiciu. Zajrzyjmy do środka. O wow! <laughs> Widzicie ten glow? O wow! No przepiękne. Bardzo ładnie się mieni, chociaż nie wiem, czy to jest na co dzień. Będę musiała zobaczyć, jak to wygląda na twarzy. Aparat nie chcę za bardzo fokusować, bo to są małe drobinki, ale no spójrzcie, jak to wygląda. No sam w sobie wygląda prześlicznie. Także jeden taki porządny wow mi się przyda. No i tutaj mamy ten nawilżający podkład z Fenty. Mam nadzieję, że kolor jest dobrany dobrze, bo wiecie, jak to jest dobieranie koloru przez internet. Różnie to bywa, chociaż ja zazwyczaj trafiam w swój kolor. No ale to wiadomo, wszystko zależy od marki i tak dalej, i tak dalej. Wyłaź. Jedną ręką tak dosyć trudno jest to ogarnąć. Podkład ten zbiera bardzo dużo pozytywnych recenzji, także byłam go mega, mega ciekawa. W Polsce jest również dostępny, ale już droższy, więc bez sensu, zupełnie bez sensu. Zaraz zobaczymy kolorek. Tutaj mamy taką pompkę. O, chyba idzie. Dobra, jest. No, myślę, że chyba będzie kolor w porządku. Zaraz go przetestujemy. Będzie to test ekstremalny, bo przed kamerą i lusterkiem takim. Światło też jest straszne, bo jest tak ciemno. I szczerze mówiąc nawet nie widzę, czy kolor jest ok. Ciężko powiedzieć. Jest bardzo przyjemny w nakładaniu, jakby się nakładało krem. Jakiego krycia, wiecie co, ja nic, absolutnie nic nie widzę. Może w tą stronę. Może odwrócimy się trochę w stronę okna.
Ma być to podkład nawilżający, czyli ma dawać efekt na skórze taki, że skóra jest nawilżona. Szczerze powiedziawszy, to nic nie widzę. Muszę iść po prostu do mojej stacji malowniczej, także przetestujemy za chwilę to. A tu jeszcze mam na ręku. Zobaczymy, jak on wygląda w innym świetle, w takim, w którym na co dzień się maluję, ale wydaje mi się, że kolor dobrałam idealnie, bo się ani nie odcina, no a skoro nie widzę nic, znaczy, że chyba dobry. Kolor mam w odcieniu 185, w odcieniu, no numerek 185. Wydaje mi się, że jest chyba dobrze dobrany. Paczki, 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 paczki i pudełka. Jestem w ogóle z siebie bardzo, bardzo dumna, bo tak jak wczoraj postanowiłam spakować tylko ten słupek, który Wam pokazywałam na korytarzu, tak potem już poszłam po całości i spakowałam wszystkie książki, które tu były u góry, jeszcze tam w rogu, wszystkie obrazy są już pościągane, wszystkie dekoracje, mniej więcej wszystkie, zwłaszcza te, które biorę, bo niektórych nie biorę, wszystko jest upchane w tych pudełkach. Jest tu 7 pudełek takich kartonów, tylko z tego pokoju tu na dole i 2 z tego słupka, także <laughs> będzie ładnie. O, widzę w kamerze, jak on się ładnie błyszczy, tak właśnie dodaje takiego blasku. Ja dzisiaj w ogóle nie wyglądam, mam zapuchnięte oczy strasznie. Jestem mega zmęczona, no bo jestem po nocce, teraz nocka za nocką, dzisiaj też na nockę. No nic, jeszcze to przecierpię, a teraz pójdę na górę, sprawdzę dokładnie ten podkład, jak wygląda i sprawdzę te kredki. To co, idziemy, nie? Tylko wezmę ten bałagan tutaj, złożę. Nakładam ten podkład w swoim środowisku naturalnym, <laughs> czyli zazwyczaj gdzie się maluję i powiem, że wydaje mi się, że jest troszeczkę mógłby być ciutkę ciemniejszy, ale bardzo ładnie wyrównuje buzię. Jest taka mega, mega, mega gładziutka, milutka, jak po użyciu jakiegoś kremu. Ani nakładałam żadnej bazy, ani nic. No, ciekawa jestem. Pierwsze wrażenie jest takie sobie średnie. Buzia jest fajnie taka właśnie nawilżona, miła, ale chyba kolor troszeczkę ciemniejszy mógłby być. Chociaż to zawsze da się naprawić jakimś bronzerem oczywiście.